Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. TikTok, Instagram, YouTube oraz Facebook. Na Facebooku możecie zobaczyć od kuchni strony, o czym dzisiaj będę mówić, czyli o możliwościach, jakie nam daje ChatGPT. GPT. Dzisiaj taki temat. Słuchajcie, jak w szybki sposób można, dzięki sztucznej inteligencji, oczywiście w tym przypadku, w wykorzystaniu czata, czata GPT, uzyskać interesujące nas jakieś tam wiadomości treści. Na Facebooku, czyli Wojciech Macikowski Content Marketing Automatyzacja, możecie zobaczyć od kuchni stronę o czym dzisiaj mówię, co pokazuję, a mianowicie wpisałem sobie, słuchajcie. Dwa polecenia szybkie. Powiedzmy, że nie mamy czasu i musimy uzyskać jakieś informacje, które nas interesują. I potrzebujemy na to. Potrzebujemy na to. Mamy mało czasu. Potrzebujemy, żeby szybko nam odpowiedziało. Czat. Witam na Instagramie, na TikToku, Facebooku i YouTubie wszystkich. No i jak to oczywiście zrobić? No, i jeżeli macie wersję płatną Chata GPT, ale też myślę, że do tych podstawowych informacji, które chcecie uzyskać od czata, to wystarczy wersja darmowa. Tylko, że wersja darmowa nie zawsze mówi prawdę i trzeba to sprawdzać. Natomiast dzięki różnym wtyczkom, które zawiera wersja płatna Chata GPT, te informacje są sprawdzone, wtyczki są zaktualizowane. Aktualizowane są cały czas, więc można śmiało z nich korzystać. No i tu macie w podglądzie, jak widzicie, na Facebooku Wojciech Macikowski Content Marketing Automatyzacja. Pierwsze pytanie, które zadałem do czata GPT. A mianowicie, już Wam pokazuję. Dobra. Jesteś copyrighterem. Wypisz mi 10 najważniejszych i najistotniejszych punktów w działalnościach Konora McGregora i Michaela Jordana. No i Chad GPT. Witam, witam wszystkich na Instagramie. Chad GPT wypisał mi. Zaczął od Konora. Początki w MMA, debut w UFC. Wypisał mi oczywiście o co tam chodziło, jakie daty. Mistrz dwóch kategorii wagowych: walka, walka z Floydem e, Mayweather'em. przedsiębiorczość i tak dalej. Potem Michael Jordan, kariera w NBA, dwa powroty do NBA, e, osiągnięcia indywidualne, wpływ na kulturę, właściciel Charlotte Hornets. Więc y, witam, witam na Instagramie, TikToku, YouTube'ie. Oczywiście na Facebooku, więc te informacje szybko zostały uzyskane przeze mnie dzięki czatowi GPT. Dlatego tak naprawdę niewiele potrzeba się wysilić, żeby każdą możliwą informację od czata GPT, czyli sztucznej inteligencji uzyskać. No i drugie pytanie, jakie zadałem, tak po prostu dla odczepnego, to Wypisz mi najważniejsze cytaty Zigga Ziglara. Jeżeli nie wiecie, kto, jest, kto to jest Zig Ziglar, wpiszcie sobie do YouTube'a bądź do wójka Google. A kto to był? Eee, amerykański autor, sprzedawca, motywacyjny mówca, którego inspirujące słowa i mądrości życiowe pomogły wielu ludziom osiągnąć sukces w życiu osobistym, jak i zawodowym. I oto kilka z jego najbardziej znaczących cytatów. Ja kiedyś zaczynałem, pamiętam w 2012 roku, no, właśnie od m.in. Ziga Ziglara. Zig Ziglar to uczeń Normana Vincent'a Pila. Też możecie sobie wygooglować. Świetny sprzedawca, amerykański autor i też mówca motywacyjny, Norman Vincent Peel. No i tutaj mi wypisał Chad GPT najważniejsze. Jedne z najważniejszych, yy, znaczących cytatów jego Ziga. Możesz wszystko, co chcesz w życiu, jeśli tylko pomożesz wystarczająco wielu innym ludziom dostać to, czego chcą. Świetne. Ludzie często mówią, że motywacja nie trwa. Cóż, tak samo jest z kąpielą. Dlatego zalecamy ją codziennie. Motywacja, ja bym powiedział, inspirację. Witam wszystkich, witam. Kolejny cytat. Twoje nastawienie, a nie twoje zdolności, określają twój sukces. Nie musisz być wielki, aby zacząć, ale musisz zacząć, aby być wielkim. Ten cytat jest chyba bardzo znany. Nie musisz być wielki, aby zacząć, ale musisz zacząć, aby być wielkim. Porażka to wydarzenie. Nigdy nie jest to człowiek. Sukces nie jest celem, sukces to sposób na życie. Witam wszystkich na TikToku, Instagramie, YouTubie, oczywiście na Facebooku. My jedziemy dalej. Siódmy. Jeśli nauczysz się traktować każdą porażkę jako lekcję do nauki, nigdy nie przegrasz. Co robisz poza godzinami pracy, decyduje o tym, jak wysoko wzlecisz. Bogactwo nie... Nie jest tym, co masz, ale kim jesteś. Nie licz dni spraw, aby dni się liczyły. Ja wam teraz na żywo pokażę. Oczywiście tym, którzy są na Facebooku, co wystarczy wpisać, jak szybko można wpisać i otrzymać informację yy, o danej rzeczy. Dobra. No to co tutaj napiszemy? Jesteś kop. Writerem, wypisz mi dziesięć tematów, tytułów, tytułów na posty na Facebooka, odnośnie, odnośnie motywacji od Ziga Ziglada. Zobaczymy, co, co wymyśli. No i patrzcie. I Chat GPT w tym momencie myśli i tworzy. Eee, zapraszam do siebie na Facebook Wojciech Maćkowski. Content marketing automatyzacja. Tam na żywo. No właśnie zobaczcie, Chat GPT pokazuje i tworzy. Odpowiada na moje pytanie. Także można. Można, jeśli się tylko chce. I jeżeli gdybyście chcieli skorzystać i dowiedzieć się więcej o różnych programach odnośnie sztucznej inteligencji, no to zapraszam na TikTok genius Tam u siebie na swojej stronie pokazuję różnego typu programy związane ze sztuczną inteligencją, które możecie sobie potestować, popróbować. Zobaczyć, o co w nich chodzi, jak działają. W zamian za zapis otrzymacie również dostęp do. E z 30 linkami do programów związanych ze sztuczną inteligencją, także zapraszam chętnych. No i zobaczcie, wracamy do Facebooka i czata GPT. Wypisał mi 10 tytułów do postów na Facebooka odnośnie motywacji, inspiracji, filozofią właśnie Zigga Zigglera. Poczucie... Gratyfikacji. Jak cele Ziglara mogą zmienić Twoje życie? Post o tym, jak ustalanie i realizacja celów może wpłynąć na osobiste poczucie spełnienia. Ziglar o pozytywnym myśleniu. Przekształć przeszkody w szanse. Motywacja według Ziglara. Dlaczego Twoje? Dlaczego jest ważniejsze niż ja? Zig, Ziglar o sukcesie. Budowanie schodów do Twoich marzeń. Przywództwo z sercem. Lekcje Ziglara dla współczesnych liderów. Ziglar o równowadze życiowej. Jak znaleźć harmonię między pracą a życiem prywatnym. Przekraczanie własnych ograniczeń. Motywacyjne mądrości Ziglara. 8 Zig Ziglar o budowaniu relacji. Klucz do osobistego i zawodowego sukcesu. Dziewiąte. Samodoskonalenie według Ziglara. Dlaczego nigdy nie jest za późno na zmiany. No, i dziesiąty Ziglar o wdzięczności. Jak praktykowanie wdzięczności może zmienić Twoje życie? Bomba. Widzicie, wystarczy no, wystarczy wpisać po prostu jakieś polecenie, coś, co no, musicie na TikTok znaleźć. A czat GPT w wersji płatnej w ciągu 20 sekund, w zależności jak bardzo złożony jest problem, tyle potrzebuje czasu. No, ale widzicie, bardzo szybko. Wypisał mi 10 tytułów do postów na Facebooku odnośnie filozofii, motywacji według Ziga Ziglara. Chyba, że Wy macie jakiś pomysł, jaki mogę zadać jakieś pytanie do czata GPT, to mi napiszcie w komentarzu. No to użyjemy czata i spróbujemy. Napiszcie mi też w komentarzu, czy się w ogóle interesujecie rozwojem, sztuczną inteligencją, tworzeniem rolek TikToków, czy wykorzystujecie w jakiś sposób możliwości, jakie daje właśnie w internecie Chat GPT czy inne programy ze sztuczną inteligencją. Napiszcie mi proszę. No i też pomysł, jeżeli macie jaki, jaki temat, jakie pytania mogę zadać tutaj do czata GPT. Z Wąsem. Dzięki, ale Go Gole. Przeszkadza mi. No nieważne. No dobra, to ja mogę spytać. Czata czy ma, czy ma wąsa, czy go goli. Czat GPT. Napisz mi, czy golisz wąsa. Jako sztuczna inteligencja nie mam fizycznej formy, więc nie mam wąsów ani nie potrzebuję się golić. Okej, okay, dobra, czy ma ktoś jakieś tutaj pytanie do czata GPT? Jakie mogę zadać? Macie jakieś pomysły? Już nie będę się Was pytać o pogodę, jaka tam u Was, bo u nas gdy nie jest brzydka. Tylko konkretne pytanie. Czy macie jakieś pytania, jakie mogę zadać do czata GPT. Czy macie jakiś pomysł? Czy też nie? Jeżeli nie, to ja coś wymyślę na bieżąco. No dobra. Wypisz mi dwudziestu najpopularniejszych aktorów aktorów z Polski. Oto lista 20 popularnych polskich aktorów, którzy uzyskali zyskali uznanie zarówno na krajowej, jak i międzynarodowej scenie filmowej. No i wypisujemy ich. Ma na razie czterech: Paweł Pawlikowski, Andrzej Seweryn, Daniel Olbrycki. Oczywiście wypisuję, jakie tam. Z czego są znani? Zbigniew Zamachowski, Jerzy Sztur, Janusz Gajos, Robert Więckiewicz, Piotr Adamczyk, Marek Konrad, Bogusław Linda, Cezary Pazura, Michał Żebrowski, Artur Żmijewski, Maciej Sztur, Piotr Frączewski, Krzysztof Kowalewski, Wojciech Przoniak, Arkadiusz Jakubik, Mariusz Tmochowski. Witam raz jeszcze wszystkich na Instagramie. TikToku, YouTube i Facebooku i to masz kod no oczywiście jest ich wiadomo dużo więcej natomiast mówię no, w zależności jakie macie pytania, jaki cel zadawania pytań chat GPT służy do waszej dyspozycji bardzo szybko, konkretnie odpowiada, także jeżeli myślicie o tym, żeby wykorzystać tą możliwość to nie wahajcie się potestujcie posprawdzajcie sobie Zarówno wersję darmową, a potem płatną chata GPT. A jeżeli myślicie o tym, żeby skorzystać i wypróbować jakieś inne programy związane ze sztuczną inteligencją, no to zapraszam do siebie na listę tiktok genius.ai.com. No i tam pokazuję różnego typu programy związane ze sztuczną inteligencją. Można je potestować, po, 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 pobawić się nimi, zobaczyć do czego służą, na czym. Ich praca polega. Tam wysyłam również informacje prawie codziennie odnośnie sztucznej inteligencji. Także się tym nie przestraszcie. Jako pierwsi, również otrzymacie dostęp do trzech darmowych webinarów związanych ze sztuczną inteligencją, z rolkami, TikTokami, jak to połączyć, żeby AI za nas bardziej pracowało niż my byśmy musieli to sami wszystko robić. No i w zamian za zapis, otrzymacie oczywiście. Hmm, i e booka książkę elektroniczną związaną z 30 programami do sztucznej inteligencji. Także linki do tych programów. Także zapraszam to chętny TikTok genius.ai.com. Także widzicie. Sztuczna inteligencja pod postacią programu. E Chata GPT, gra bardzo dobrze tutaj działa. No, niestety mi się tutaj coś urwało, widzę, i zakończyło transmisję na Facebooku. Nie wiem czemu. Coś przerwało. No, nieważne. Także możliwości jest bardzo dużo, kwestia, żeby sobie po prostu różnego typu programy posprawdzać i potestować. Zapraszam wszystkich, którzy myślą o tym, żeby w jakiś sposób urozmaicić sobie swoje działania wykorzystując do tego chociażby Chat GPT, czy to wersji na początku darmowej, czy to wersji płatnej. Warto korzystać. Dzięki, że byliście. Dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro. Dzięki za poświęcony Wasz czas. Trzymajcie się dobrego dnia i do usłyszenia jutro. Cześć, TikTok, Instagram, YouTube, no i Facebook, który się skończył. Do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie. Hej, hej, hej.